Wydarzenie wywołujące dreszcze emocji nawet wśród tych, którzy na co dzień sportem nie interesują się zbytnio. Dziś Lechia podejmie w Gdańsku Arkę. Będzie to starcie tym ciekawsze, że oba zespoły w bieżącym sezonie liczą się w walce o awans do Ekstraklasy.
Już tylko godziny pozostały do meczu, który elektryzuje całe sportowe Trójmiasto. Piłkarze Lechii i Prokomu Arki o piętnastej wybiegną na murawę stadionu przy ulicy Traugutta.
Bramy stadionu zostaną otwarte już o dwunastej czterdzieści pięć, a zamknięte na piętnaście minut przed meczem, także prosilibyśmy, aby w miarę szybko zapełniać trybuny i żeby przyjechać na stadion przede wszystkim komunikacją miejską, zostawić samochody w domu albo w od-, znacznej odległości od stadionu.
Na trybunach stadionu, na którym trwają ostatnie przygotowania do piłkarskiego święta, zasiądzie osiem tysięcy widzów, w tym czterysta osób z Gdyni. Sympatykom Arki, którzy nie zobaczą meczu na żywo, pozostaje inna możliwość – obejrzenie go na ustawionym przy ulicy Olimpijskiej telebimie. Derby to nie lada wyzwanie także dla pomorskiej policji.
Będą zabezpieczone również wszystkie drogi dojazdowe, a więc Malbork, Tczew, Pruszcz Gdański, wszystkie miejscowości na północ od Gdańska. Angażujemy ponad tysiąc policjantów do zabezpieczenia, a ci policjanci będą odpowiednio wyposażeni, będą posiadali armatki wodne, będą także policjanci z psami służbowymi, również policjanci z pododdziałów antyterrorystycznych.
W spotkaniu mogą wystąpić trzej gracze, którzy już posmakowali atmosfery derbów Trójmiasta. Jednym z nich jest Maciej Kalkowski, pomocnik gdańskiej Lechii.
Nie przegraliśmy iluś tam spotkań, jesteśmy na fali wznoszącej, gramy u siebie, nasi kibice do boju.
Trener żółto-niebieskich wielokrotnie prowadził Cracovię w innym piłkarskim klasyku przeciwko Wiśle.
Ktoś, kto mówi, że jest to taki sam mecz jak każdy inny w lidze, no to jest chyba w błędzie albo nie do końca e, czuje tą atmosferę meczów derbowych, bo tutaj też poza punktami chodzi o prestiż.
Do ostatniego derbowego starcia doszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Dzisiejsze wywołuje tym większe emocje, że zarówno Lechia, jak i Arka walczą w tym sezonie o awans do Ekstraklasy.
W Caritas.